Cześć! Eksperyment na dziś to skaczący popcorn. Do tego doświadczenia potrzebujemy miskę, wysokie naczynie, wodę, sodę oczyszczoną, ocet i popcorn. Wysokie naczynie umieszczamy w misce dla bezpieczeństwa. Nalewamy do niego wodę. Ja wlałam tak około połowy litra. I wsypujemy kukurydzę. Kukurydza spadła na dno. Następnie do naszego naczynia dolewamy ocet. Na takie duże naczynie wystarczy 1/3 butelki octu. Kukurydza nadal leży na dnie naszego naczynia, ale jest na to pewien sposób. Wsypujemy sodę oczyszczoną, około 1-2 łyżek stołowych na takie duże naczynie. Uwaga! 3, 4. Tutaj ocet reaguje z sodą oczyszczoną, dokładnie tak jak we wcześniejszym eksperymencie, który pokazałam już jakiś czas temu, czyli w wulkanie. Natomiast zobaczmy, co dzieje się z kukurydzą. Kukurydza zaczęła skakać w górę i w dół. Jak to możliwe? Powstały w wyniku tej reakcji chemicznej gaz unosi ziarna kukurydzy do góry, natomiast kukurydza swoim ciężarem powoduje, że spada ona na dno. Więc jeszcze raz. Wysokie naczynie, miska, naczynie z wodą, soda oczyszczona, ocet i popcorn. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Subskrybujcie mój kanał i bądźcie na bieżąco. Do zobaczenia niebawem. Cześć!